Hej, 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 odzywam się do Was tak jak mówiłam. Mówiłam, że jeszcze odezwę się w tym tygodniu przed tym sobotnim odcinkiem, więc jestem. Jestem na zewnątrz, piję sobie kawkę, czarną kawkę, bo taką lubię najbardziej, po prostu zwykłą parzoną czarną kawę. Dajcie znać, kto taką lubi, a kto woli jakąś tam rozpuszczalną z mlekiem. No, możecie dać znać, co wolicie. Do kawki mam jajeczka wielkanocne, czekoladowe. Dajcie znać, czy wolicie, czy czekacie już na święta, czy wolicie Boże Narodzenie, czy wolicie Wielkanoc. No i jak zauważyliście, już mamy wiosnę, więc ostatni raz widzieliśmy się w zimie. Teraz jest wiosna, więc już jest super. Yy, tak więc już jest wiosna. Fajnie, ptaki śpiewają, teraz nie słyszycie, bo wiadomo, tutaj są hałasy, ale wieczorem, rano jest po prostu no super, cudownie. I taka kawka na zewnątrz, no po prostu super, świetnie smakuje. Uwielbiam pić kawę w ogrodzie. Wczoraj mm, widzieliście może mm, wieczorem, kto był na zewnątrz, yy, tak o dziewiętnastej trzydzieści, yy, efekt halo wokół księżyca. No to dajcie znać, kto widział. Ja akurat widziałam, bo jak z, z łobuziakiem wychodzę na spacer, no to często tak wiecie, patrzę sobie w niebo, jak, jak jest ładna pogoda. No i różne ciekawe rzeczy można zauważyć. Widziałam też tą żoz, żozę, kurczę, zorzę. <laughs> Widziałam też tą zorzę i różne dziwne rzeczy na niebie. Tak więc jak ktoś widział halo, to dajcie znać. Ja widziałam też już kiedyś na wokół słońca, co było. To wtedy wyglądało tak jak bardziej taka tęcza wokół słońca. Też super, super zjawisko. No to tyle z takich informacji atmosferycznych, pogodowych i wiecie, przejdźmy teraz do innych tematów. Ostatnio dałam Wam ankietę. No i tam zadałam Wam takie pytanie, gdzie chcielibyście oglądać takie no, treści i kryminalne, i nie tylko, takie pozakryminalne. No to większość z Was wybrała właśnie YouTube'a, bo dużo z Was yy, mówi, że nie ma Instagrama, Facebooka nie lubicie i wygrał YouTube, więc pewnie tutaj będę takie rzeczy dodawała, a czy jeszcze gdzieś się coś pokażę, no to zobaczę jeszcze. Mam jeszcze jeden pomysł, ale to yy, Jeszcze Wam kiedyś o nim opowiem. No już niedługo. Zobaczę, czy w ogóle y, zrobię go. Mam taki jeden plan, ale związany właśnie z kryminalnymi historiami. Więc jak się zastanowię i namyślę, czy go zrealizować, no to dam Wam znać. Jutro zapraszam Was na nowy odcinek. O szesnastej na kanale pojawi się sprawa. Będzie dotyczyła dwójki młodych osób, dziewczyny i chłopaka, którzy wybrali się na imprezę taką charytatywną. No i na początku wszystko zapowiadało się ok, wszystko było spoko, ale z czasem to się zaczynało zmieniać. A później co się stało, co się wydarzyło, no to tego już dowiecie się z odcinka, więc zapraszam Was bardzo do oglądania go, ponieważ będzie, będzie to szokująca historia. Tak więc słyszymy się jutro. Pozdrawiam Was wszystkich. Mój łobuziak też Was pozdrawia. Dziękuję Wam wszystkim za całuski, za pozdrowionka i też Was pozdrawia. Tutaj rosną pomidorki. To są akurat te, które będą później duże. Mam też jeszcze posadzone małe i paprykę. Na razie rosną w domu, później będą przesadzone do większych doniczek. A na końcu, wiadomo, pójdą na zewnątrz, do ziemi. I będą rosły. W tamtym roku mieliśmy, przepięknie wyrosły. Mam nadzieję, że w tym roku też tak będzie. Jak będziecie chcieli, no to później, mm, wiecie, będę pokazywała Wam, jak rosną. Dla tych, którzy chcieli coś z roślinek, no to taki początek. Nestuś, bawimy się? Czy idziemy na spacer? Co chcesz? No to byś chciał. Czy będziemy tutaj tak siedzieć? Tutaj chcesz zostać? I co będziemy robić? Hmm? Nie chce ci się biegać, bo ci chyba jest za ciepło. Tak? Ciepło ci jest? Tak? To co byś chciał? Co byś chciał? Bawić się chcesz? No to daj patyczka. Dlatego cały czas pilnujesz. Nie chcesz go oddać. Ten drugi mam zabrać? Ten drugi? Ten? Ten patyk? Ten? Jest mój! Mój! Mój patyczek. Czekaj. Siad. Od razu dajesz głos? Super! Super pies! Szybko, szukaj! Słodziak jesteś. Słodziak. Super. Super. Super piesek. I co teraz? Nie oddasz patyka, nie? Nie oddasz, nie oddasz. Psiulku. Co? Tego? Super. Super. Super, super, super. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj.
Stój. Popatrz na mnie. Popatrz. Siad. Super piesek jesteś. Słodki psiurek. Czekaj, czekaj. I masz. Super.